Witajcie na kanale Sklepiku Gosi, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was serdecznie zaprosić do wykonania ze mną kartek. Nie wiem jeszcze, ile nam tych kartek wyjdzie, czy dwie, czy trzy. <laughs> W każdym razie chciałabym Was serdecznie zachęcić y, tymi kartkami do wzięcia udziału w naszym wyzwaniu, które trwa. Y, tematem tego wyzwania są jesienne kolory, także jak widzicie, ja też na biurku mam jesienne kolory w różnym wydaniu. I przygotowałam sobie tak naprawdę trzy kolekcje papierów. Przede wszystkim mam kolekcję Wild Garden, czyli Dziki Ogród, którą zaprojektowała nasza Kasia Kędzierska dla Craft O'Clock. Ja szybciutko Wam pokażę tylko, jak ta kolekcja się prezentuje. To jest nowiuteńka kolekcja. Pokażę Wam ten format trzydzieści na trzydzieści. Tam oczywiście są jeszcze inne, wszystko znajdziecie na półkach sklepiku. Zobaczcie, tutaj mamy takie piękne dodatki, które na pewno też wykorzystam w swojej kartce. Tutaj mamy arkusz taki z wielkim kwiatem i z takim jaśniejszym tłem. Tutaj mamy zieleń. Także jak sami widzicie, rzeczywiście ta kolekcja ma piękne takie właśnie jesienne kolory. Wszędzie też przebija skrypt, koronki. No i oczywiście wszechobecny ten dziki ogród. <laughs> Wszędzie są rośliny. Takie trochę strony zielnika się kojarzą. O, tutaj takie jaśniutki. Arkusz też jest bardzo piękny. Tutaj ciut ciemniejszy. I ostatni prezentuje się w ten sposób. Także tak wygląda kolekcja podstawowa. Ja dzisiaj oprócz tej kolekcji i tutaj tych elementów do wycięcia yy, chciałabym użyć sobie też yy, elementów z tych dwóch arkuszy. To są dodatki do wycinania yy, liście pięć i kwiatki osiem. I one wyglądają tak. Także z tego na pewno powstanie jedna kartka. Sobie teraz odłożę. Drugą kartkę chciałabym zrobić z Wami z kolekcji Cozy Evening. To jest Mintay by Carola. To też jest jedna z nowszych kolekcji. I tutaj też mamy elementy do wycięcia. Przepiękne, właśnie już takie typowo jesienne. Tutaj mamy i wiewióry, sarenki. Piękne też kompozycje są te kwiatowe, te z różami. Dynie oczywiście nie mogło ich zabraknąć. I tutaj po kolei Wam szybciutko arkusze pokażę. Tak jak widzicie, te kolory jesieni się przewijają na każdym arkuszu.
Tak. Tutaj piękne róże, takie akwarelowe. Arkusz z listeczkami i arkusz z kartami. <laughs> Świetna jest ta wiewióra z tymi sercami tutaj w tle, może ją wykorzystam. I tutaj mamy takie karty. I tu już od nowa są arkusze. Także tak to się prezentuje ta kolekcja. To będzie nasza druga kartka. I trzecia kartka będzie kawowa. W związku z tym, że też miesiąc październik w sklepiku Gosi jest miesiącem z laserowe love, czyli w ramach akcji Promujemy Nasze Polskie mamy w tym miesiącu producenta laserowe love, więc ja postanowiłam, że trzecia moja kartka będzie taka kawowa. Ona będzie oczywiście z elementami jesiennymi też. I to jest kolekcja Coffee Time właśnie od laserowe love. Tutaj mamy paseczki, są elementy do wycięcia, napisy. I może Wam od początku <laughs> pokażę. To jest pierwszy arkusz taki naprawdę kawowy, czyli ziarenka kawy, deseczki, krata. Ta kolekcja też się nam świetnie sprawdzi do męskich projektów. Tutaj znowu ziarenka kawy, tym razem narysowa-, narysowane. Tutaj mamy arkusz z narysowanymi ziarenkami, takimi o, widzicie, fajnie naszkicowanymi. Tutaj mamy pasy. Znowu taka krata, trochę w ukosem. Tutaj mamy taki jakby worek jutowy, czy płótno, tak na zbliżeniu. Pognieciona karteczka z odbiciem <laughs> od kubka, od kawy. Tutaj mamy taki worek z kawą, czekoladę, trochę cynamonu, czyli takie rozgrzewające klimaty, napisy. I tutaj jest taki popękany arkusik. Z drugiej strony są karty z elementami do wycięcia. Także tak się prezentuje ta kolekcja. I teraz szybciutko Wam powiem tylko, co jeszcze sobie dodatkowo przygotowałam. Jako bazę do kartek chciałam wykorzystać ten papier. Ja go też w sklepiku Gosi sobie kupiłam. To jest papier z jednej strony kraftowy, a z drugiej strony on jest taki brązowy i świetnie właśnie się sprawdza do takich kolekcji, też do, ja go używam do robienia bazy do męskich kartek, bardzo fajnie mi się sprawdza. I to jest, zobaczcie, to jest dwieście siedemdziesiąt pięć gram. Kraft brązowy się nazywa ten papier, także też go sobie w sklepiku Gosi możecie zobaczyć. I teraz jeszcze z dodatkowych elementów mam tekturki od laserowe love, kwiatuszki materiałowe i papierowe różne. Tutaj sobie wyciągnęłam też koronki, takie listeczki, bo mi się przydadzą do jesiennego projektu, takie zwisające elementy też koronkowe. Potem mam jeszcze tutaj gałązki od Artistico.
Tu mam dwie serwetki z Craft Passion wycięte. Mam też już przygotowane takie listki, ja je używam sobie do innego projektu i mi dużo zostało. One są namalowane na papierze akwarelowym, właśnie farbami akwarelowymi i pochlapane są na złoto i na biało. I ja je wycięłam tym wykrojnikiem z Agaterii. Także to jest to. I przygotowałam sobie, jeśli chodzi o media, przygotowałam sobie farby Rustic Paint, to są z fabryki dekoru farbki. Ja sobie wzięłam akurat trzy kolory, mamy żółty, zielony i taka intensywna czerwień. Ja chciałabym nimi właśnie uzyskać taki efekt jesiennych liści. Dodatkowo wyciągnęłam sobie jeszcze taki preparat pasta efekt rdzy. On jest właśnie troszkę podobny do tych Rustic Paint, bo też ma takie jakby drobinki i da, da nam trochę koloru brązowego. Także to są moje media, które dzisiaj będę używać do kartek. I co? Kartki nie będą duże. Chciałabym, żeby miały format taki powiedzmy C sześć i żeby nam się otwierały do góry, więc ja sobie obetnę pewnie tutaj może cztery. Zaraz zobaczymy, chyba cztery cale zrobimy sobie na pięć i sześć ósmych. Tak mi się wydaje, żeby sobie wykorzystać cały papier. Może zrobimy sobie od razu. I takie bazy będą nam potrzebne trzy. To można nawet zrobić cztery i jeden, bo arkusz ma osiem i dwa. Ok, mamy cztery i jeden. I to będziemy sobie bigować na połowę. To wyjdzie mniej więcej pięć i sześć chyba ósme. Sobie sprawdzę. Tak mamy jedenaście, pięć i siedem ósmych to będzie. Hmm, jeszcze sobie sprawdzimy, czy na pewno jest połowa. Mhm. Czyli to będzie pięć i siedem ósmych. To będą takie małe, niewielkie karteczki. Od razu sobie tą drugą też zbiguję. I zaraz sobie jeszcze jedną przytnę i będziemy działać. Dobra, mamy trzy bazy. To już możemy sobie odłożyć. I zaczniemy od kolekcji Kasi. <laughs> Także zapraszam do wspólnej pracy.
Nasze karteczki skończone. Tutaj mamy karteczkę z kolekcji Kasi, Wild Garden. Tutaj jeszcze poza kamerą dodałam troszkę czerwonego tu w środku na te pręciki, sznureczek i kilka dodałam listków też wyciętych z tych elementów. I tak się prezentuje, tak jak widzicie tutaj ten, te farby, one tworzą taką chropowatą warstwę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Postaram się jakoś to złapać. O. Tworzą taką chropowatą warstwę. Jeszcze pościągam resztki kleju. I tak samo tutaj to widzicie, one zostawiają tak jakby takie drobinki po wyschnięciu. I to powoduje, że wszystko robi się takie chropowate. Bardzo fajnie to wygląda. Także to jest jedna karteczka, a druga taka całkiem prosta, już bez kwiatów. Tutaj dodałam tylko jeszcze na końcu wosk z Pentartu. Ten mój ulubiony w kolorze brąz. Taka dosyć płaska kartka, nawet do koperty można ją wsadzić. Mam nadzieję, że jesteście, poczujecie się <laughs> zainspirowani i dacie radę jeszcze stworzyć jakąś fajną pracę w jesiennych kolorach, żeby zgłosić się na nasze wyzwanie. I co, ja na razie się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa, pa, pa.